A dziś pokażę Wam, jak sobie majsterkuję. Widzieliście taką na jednym z poprzednich filmów taką kotlinę. O, tutaj już jest z jednej strony zamocowana, już wisi, ale wiadomo, że tu będzie kręcić kółeczko, będzie kręcić silnik, także to trzeba wszystko usztywnić tu jeszcze z drugiej strony. O, tu jakieś mocowanie tutaj. Muszę tutaj z tej strony jakieś mocowanie zrobić. I później tutaj przykryję tu u góry blachami. Tutaj też będzie przykryte blachami, te miejsca niepotrzebne. I tam końcówka. I tylko tu, gdzie same palenisko, tutaj załóżmy tu na odcinku czterdzieści centymetrów, gdzie jest temperatura, tu będzie ruszt włożony i cegły szamotowe. No i myślę, że po niedzieli powinna kotlinka działać, także. A, te, a ten profil cały już był też uspawany, bo to była taka stara kuchnia węglowa. I wiadomo, kuchnia rozebrana i to pozostałość po tej kuchni pozostało i będzie fajna kotlinka. A tutaj narzędzia nie ma. Nie ma stołu, stół zajęty, nie ma dziś pomocnika. O, samochodzik mój stoi stary, ale bardzo dobrze jeździ. A tu obok widzicie dom rodziców. A teraz zobaczcie tutaj, a ja mieszkam sobie w takim małym domku, który przyjeżdżałem po pracy i z rodzicami budowałem. Po sześćdziesiąt cegiełek takich podwójnych sobie kładłem. O, a tutaj w tym roku sobie troszkę ociepliłem, żeby troszkę mniej węgla, styropianem. O. A tutaj to obok jest ta betoniarka, co już widzieliście na filmach. No a najważniejszy temat teraz, ciekawostka, to ta kotlinka. Dziękuję.